Hej, witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj nagrywam wraz z Tymsonem szesnaście o to, jak zabiłem, no może nie zabiłem, ale stoczyłem bitwę z dość dobrym graczem, no i oczywiście wygrałem. Resztę zobaczcie, co, jak przebiega walka, zobaczcie w odcinku. No i chciałbym was zaprosić do oglądania. A oczywiście gram też na najlepszym serwerze. Nara.
Jak, jak ty nie dostałeś trójząbem? Ej, chłopie, od kogoś dostałem... Chłopie, chyba jakiś admin mi dał e, to widzenie w ciemności.
Yy, muszę wyłączyć. Poczekaj, mogę ci Tymek teraz bić?
No to. No wolniej.
Mogę.
Możesz!
Hm.
Czemu on tyle zadaje?
Bo ma piętnaście, sharpness piętnaście.
Aha. Na serio?
Muszę napisać, że
Oh my gosh.
przecież ty chciałeś się bić.
Ej, zombie, nie ma spraw bić mojego kuzyna. Ej, siema, Siemaniu. Dobra, myślałem, że właśnie. Oh my god. Ale jak ja mu mało zadawałem, jak on, jak ja mam tarcę siły. Nie to ciekawe.
Dobra, teraz nie powinniśmy móc się bić.
Napisałeś i ten.
Dobra, teraz nie możemy.
Nie no, zaraz.
A poczekaj, mogę tym? Nie mogę tym.
Nie.
I czemu ty dostałeś? A, nie, po prostu.
Ej, dostałeś?
A, bo tak się możemy bić! Ale tak się nie możemy!
A, bo to jest rzucane, to jest rzucane, a to nie jest.
A ja wiem, jak to robimy, to marnuj, to usuwa nam się ten efekt, jakby, że jesteśmy z klanu i możemy się bić.
A.
Ale normalnie się nie możemy. Coś czuję, że tak to działa, bo mamy antylogout.
No to zrób to, zrób to.
Co zrobić?
No napis, bo teraz możemy się bić.
Ale nie rozumiesz, że teraz nagle będzie ten, że jest włączone P V P? Nie, nie rzucaj we mnie.
Ja chciałem zombie. A możesz mi nie podkradać tego?
Poczekaj.
Ej, opłaca mi się mieć czternastkę.
Poczekaj, muszę Tymek przeczytać coś. <sighs> Dobra, dwa po jeden. Ja, tak, git. Gotowi? Yy, halo, D C C C, zapraszam. Potem nic, Srokas, P V P, ok, kitek, chodź. Zdobywać, jak zdobywać ten. I tyle. I, i, i nic nie było o żadnej umowie.
Filip, Filip, będą powiększone Ender Chesty.
Co? Jest! On jest taki malutki.
No, będzie chyba pięć slotów Ender Chestów?
Wow, dodatkowych?
No.
Mało trochę, ale jest.
Ale nie slotów! Takich pięć jak Ender Chestów.
Takich! Dobra, widzowie. Tutaj robimy niezłe te. Trochę mało ten, odcinek się mało, w odcinku się mało dzieje.
Gdzie ty?
Ej, a sprawdź, Filip, czy się nagrywa, bo mogło się przestać nagrywać, nie?
Ale no ogólnie nie mam co. Dobra, sprawdzę.
Bo ona się przestaje.
Aha, nie mogę być kur- kurczaka.
Patrzysz?
No patrz. Nagrywa się. Dobra, widzowie, tutaj mało się dzieje trochę w tym odcinku.
Dobra, ej, my się możemy...
No ale to jest taki odcinek, żeby pokazać, jak jest normalnie na takim serwerze. Nie, bo...
To jest najlepszy serwer, wbijajcie!
Właśnie, wbijajcie, bo opłaca się, tyle powiem, opłaca się. Tutaj przed chwilą zabiliśmy najlepszego, myślę, że gracza, no nie, prze, prawie najlepszego, bo najlepszy jest admin.
Gofer jest najlepszy.
Jestem adminem, jestem najlepszy.
No, tutaj Olix jest najlepszy.
Nie, Gofer! Gofer jest najlepszy!
Gofer sobie, Gofer przecież w ogóle nie grał. Grał. Najlepszy na serwerze.
Grał.
Y,
Gofer mnie raz, czy tam dwa razy zabił.
Olix. Olix właśnie ma tutaj najlepsze itemy, ma najwięcej kasy. W Baltopie jest
Bo ma największe
Nie, w
najlepszy chyba.
doświadczenie w Minecrafcie.
Baltopie nie. Akurat w Baltopie nie jestem najlepszy.
Nie?
Nie. Ale moje... Jestem piąty, a tak to byłem dzisiaj pierwszy. Ale wydałem po prostu hajs. Mój cały.
A!
O, ja jestem top cztery! Widzowie, jestem top cztery w Baltopie na serwerze.
Wyżej ode mnie.
Yeah.
Hello, chłopaku.
Więc wbijamy, robimy... Widzowie, więc jednak coś się stanie i robimy właśnie...
Filip, ale spokojnie.
Właśnie wbijamy top jeden na Baltopie. Dobra, w sumie nie. Spróbuję dla, dla, dla was ten... Yy, dostarczyć content i się spobić z kimś. O kurde!
Bobby?
Serwer wywaliło.
Dobra, ze mną to nie.
Możemy stoczyć pojedynek.
Nie.
Oddam ci itemy. Albo kup sobie totem.
No dobra.
Kup sobie totem i po prostu to z...
Nie, ja tak, nie.
To ja może ci kupię. O nie.
Nie, nie kupuj, nie kupuj, ja sobie sam kupię.
Dobra, ale sprawdzę, ile kosztuje w ogóle.
Yy, dwa, jeden taki.
Jeden taki?
No.
Jeden, jaki on jest tani. To g- zagramy do zbicia totemu. Dobra.
Dobra. Go trzynaście z. <laughs> Co to za nick? Go trzynaście z.
Sklep. Dobra, no to do zbicia totemu, Tymek.
Dobra.
I chodź teraz na P V P. O kurde, typy! Typ!
Ty?
Sroka! Szybko! Bij go. Widzowie, tutaj próbujemy zabić typa. Niestety nam ucieka. Bo ma najprawdopodobniej nieskończoną fajerwerkę, tak jak ja. I nie mogę go walnąć. Przez co zginie. Nie zginie właśnie. Kurde, szkoda.
A ile nieskończoną fajerwerka kosztuje?
Nie kosztuje. Ona... Ona kiedyś była do wydropienia z customowych itemów, ale nie wiem, czy dalej jest. Sprawdź, czy na sklepie jest ten, na rynku. Nie ma. Dobra, chodź, do zbicia totemu.
A o co ja powiedziałem?
No, że ja powiem, no, że kupisz sobie sam.
A, nieskończoną fajerwerkę. A ja nie wiem, co tam jest.
A. Nie masz totemu?
Hmm?
Masz?
Nie.
No to sobie kup.
No to muszę sobie pofarmić.
No to, no to ja ci kupię, przecież to jest tanie.
Tutaj ma sklep, by było szybciej. Jeden to kosztuje.
Kurde, kupiłem dwa.
Nie kupiłeś.
Aha.
Kliknąłeś tamto.
Aha, kliknąłem ten.
Kliknąłeś żeby plus.
Kliknąłem... Kliknąłem y, ten, enter.
I chodź.
Chodź na ten.
Chłop. A nie, to zombie. Ej, chłop tu jest. Ten, który, który zombie.
Proszę, do zbicia totemu, łap.
Czekaj. Ej, nie, bo ten chłop się na nas odsai.
Dobra, to poczekamy. Y, widzowie, tutaj typ
Ej, czemu ja biegam po ziemi? Ponadto.
włącz, wyłączy już P V P.
Ponadto ja biegam po ziemi.
Włączy w sensie. Dobra, widzowie.
Ale nie bij, nie bij mnie.
No jeszcze nie będę ci bił.
Bo my będziemy mieć loła i on wyjdzie tutaj na nas.
Widzowie, teraz będziemy ten. Próbowali znowu zabić tą srokę. Dobra. Poczekaj, czy, czy da pójść, czy pójść? Dobra, pójdę. Ty, Tymek, stój tu obok. Stój tam, możesz sobie oglądać.
Dobra.
Pójdź na spawna.
Napisz, że kolega nie będzie.
No napisałem ok. Wyszedł. Nie idź, nie idź do mnie.
No trapety to powiedz. Ale nie, on jest słaby. Pomóc? Chłop ma przewagę liczebną. Dobra, jadę. Jadę tu obserwować. Co się dzieje? Ej, komu pomóc? Tobie czy mu?
Nie pomagać. Masz.
Chłopie! Zombiaki, zombiaki! Pomagam mu! Zombiaki was atakują.
Boję się. W razie czego to tak zaczniesz go klepać, żeby już stop, nie? Albo poczekaj. Stop, poczekaj. Na, napisz mu, żebyś mi na, poczekał z biciem mnie.
Ten, w razie czego masz L C i ja wejdę. Jestem.
Nie, nie bij, nie bij go, nie bij go.
Ale ty masz tarapety. Miałeś?
Spokojnie. Brat nie patrzy na ten. Ja dotrzymam umowy. I ja w razie czego ten, go nie przestanę bić, jak mu padnie totem.
A gracie do mnie spadnie potem.
Tak, gramy do totemu.
A jak chłop będzie cię bił po totemie, no to ja wchodzę.
No, no to mu wchodzisz, bo on, on nie dotrzymał umowy, to, to ja też nie dotrzymam umowy.
To... Zombiaki mnie zaraz zabiją. Uważaj! Chłopie, uważaj! Uważaj, ja cię nie biję! Uważaj, cię biję! Oh my god, oh my god. O, siema, siema. Siema, w pojadzie. Co chcesz?
Zjem sobie.
Dobra, ta walka z totemem to było to.
Odsuń się, Tymek.
Zombiego nie można zabić.
Jest! Dobra.
Winner.
Winner. Jestem.
To teraz my?
Good fight.
Gramy? Klik.
Nie, no nie bijmy się. Uwaga, widzowie, tutaj content dostarczony. Przepraszam, że mało mówiłem, ale wiecie, content dostarczony.
Ej, zabijamy go, zabijamy go teraz?
Myślę, że to, to byłby koniec filmu, bo już mi pada set, będę sobie naprawiał teraz. No i to już nic nie będzie ciekawego raczej.
Na serio? Pada ci set?
Wątpię, żeby coś się fajnego stało, jakby było coś, to odpalę jeszcze nagrywanie. No i zobaczycie w następnym odcinku, jeśli coś będzie fajnego. Więc no widzimy się w następnym odcinku.
Polecamy serwer!
Tak, bar- bardzo polecam serwer, mega mi się podoba, mega fajnie mi się gra. Więc widzimy się w następnym odcinku. Tutaj no, naprawię już sobie set.
I bardzo mili są operatorzy.
Co robią? Mili, no, mili bardzo operatorzy.
Mili są. Zawsze jakiś jeden musi być. Są w ogóle miłe osoby.
No akurat aktualnie nie ma. No, są miłe osoby. Bardzo mi się podoba serwer.
No, zgłaszają wszystkie błędy gry.
Polecam, wbijajcie. Widzimy, a, widzimy się w następnym odcinku i pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Widzimy się w następnym odcinku i cześć! Dobra.
Powiedzieć ci, czego nie dałeś?